Czy wiesz, że możesz oszczędzić czas, który zajmowało Ci wystawienie każdej faktury osobno? Możesz to zrobić zbiorczo. Wystarczy, że uzupełnisz plik Excel zgodny ze wzorcem, jaki masz dostępny w SaldeoSMART, a faktury wystawią się same. Jest to dodatkowa opcja wystawiania faktur, o której opowiem Ci właśnie teraz. Aby to zrobić, wystarczy, że wybierzemy z menu Faktury, a następnie lista zbiorcza faktur. Po prawej stronie mamy przycisk Importuj faktury. W niebieskim polu mamy widoczną króciutką instrukcję, jak stworzyć, czy raczej jak uzupełnić plik Excelowy, dzięki któremu będziemy mogli zbiorczo wystawić nasze faktury w systemie SaldeoSMART. Aby to zrobić, wystarczy, że klikniemy Pobierz wzór. Następnie zapiszemy go gdzieś na dysku i odtworzymy. Przykładowy plik wygląda następująco. W nagłówku pogrubioną czcionką mamy oznaczone pola, które są obowiązkowe do uzupełnienia. Każdy wiersz odpowiada jednej fakturze, natomiast jeżeli chcemy, aby na fakturze było więcej niż jedna pozycja, wystarczy, że w dalszej części pliku w nazwie towaru wpiszemy takie pozycje. Nie musimy w tym wypadku na początku w liczbie, w kolumnie liczba pojedyncza numerować takiej faktury. Każda cyfra oznacza kolejną fakturę. I tak w naszym przypadku mamy przykładowo uzupełniony plik, który będziemy mogli już wczytać do systemu SaldeoSMART. Mamy tutaj cztery faktury, które powinny wystawić nam się w systemie SaldeoSMART, jeżeli wprowadzimy taki plik. Natomiast najważniejsze rzeczy, o których warto pamiętać podczas uzupełniania pliku, to to, że plik może zawierać maksymalnie pięćset faktur lub dziesięć tysięcy wierszy. Natomiast rzeczy, które są równie ważne, należy pamiętać o tym, że podczas wystawiania faktur musimy wprowadzić cenę jednostkową netto lub cenę jednostkową brutto. Nie możemy natomiast wprowadzić obydwu tych pól. Natomiast w przypadku kontrahenta, którego nie mamy w bazie SaldeoSMART, musimy uzupełnić dodatkowo pola związane z informacjami o tym kontrahencie, tak jak widzimy na przykładzie naszej czwartej faktury. Natomiast faktury, które mamy wyżej uzupełnione, mamy wprowadzoną tylko nazwę skróconą, ze względu na to, że tych kontrahentów mamy w bazie SaldeoSMART, więc w takim wypadku wystarczy wprowadzić właśnie tylko tą nazwę skróconą. Warto jeszcze wspomnieć o numeracji faktur. W naszym przypadku mamy ustawioną numerację miesięczną, więc Saldeo automatycznie ustawia numer faktury. Natomiast gdybyśmy mieli ustawioną numerację indywidualną, gdzie każdy numer faktury wpisujemy ręcznie, w takim wypadku w naszym wzorze dodawania faktur pojawiłaby się dodatkowa kolumna związana właśnie z wprowadzeniem numeru faktury, który nas interesuje. Więc należy pamiętać, że każda modyfikacja w konfiguracji faktur, na przykład zmiana numeracji z miesięcznej na indywidualną, spowoduje zmiany w szablonie Excel. Dlatego za każdym razem warto pobrać nowy szablon Excel z tego miejsca, który pokazałem przed chwilą. Aby tak stworzony plik wczytać razem z naszymi fakturami do Saldeo, wystarczy, że po przejściu na importowanie faktur klikniemy Wybierz plik, a następnie wskażemy plik, który stworzyliśmy właśnie przed chwilą za pomocą naszego szablonu. Klikamy Otwórz. W naszym przypadku ja specjalnie wybrałem plik, który uzupełniłem błędnie, ze względu na to, że dzięki temu SaldeoSMART pokazuje nam tutaj przykład, że jeżeli mamy coś nieprawidłowo uzupełnione, w naszym przypadku nie mamy kontrahenta o takiej nazwie skróconej, więc musimy uzupełnić dodatkowo jeszcze te pola związane z informacjami o tym kontrahencie, aby można było go dodać do systemu. W takim przypadku, gdy system pokaże nam jakiś błąd, musimy wrócić do naszego pliku, poprawić te informacje, a następnie ponownie wybrać już odpowiednio poprawiony plik Excel. W tej chwili mamy już informację w kolumnie status, że wszystkie informacje są poprawne, więc możemy kliknąć dodaj faktury. System informuje nas, że proces importowania faktur z pliku został rozpoczęty. Co ważne, w czasie gdy system generuje faktury z pliku, nie należy wystawiać faktur ręcznie. Mogłoby to spowodować jakiś błąd. My natomiast przejdziemy sobie już na listę faktur, wybierając faktury i lista faktur, czy też lista faktur zbiorcza, aby zweryfikować, czy nasze faktury zostały już wystawione. Powinniśmy również otrzymać informację na nasz adres mailowy, że takie dodawanie faktur zostało zakończone. Jak widzimy, tutaj mamy już wystawione nasze cztery faktury z naszego pliku Excel, więc w bardzo prosty i szybki sposób dodaliśmy nasze cztery faktury. Możemy również zweryfikować to, że nasza pierwsza faktura zgodnie z naszym plikiem Excelowym ma trzy pozycje na fakturze. Dodatkowo w fakturze drugiej dodaliśmy opis, który będzie widoczny również na naszej fakturze. Wracając do importowania faktur, w każdej chwili oczywiście możemy też kliknąć tutaj, aby podejrzeć szczegółową instrukcję, jak przygotować poprawnie plik do importu. Natomiast nie jest to ciężkie i w łatwy i szybki sposób możemy dodać wiele faktur za jednym razem.